W PRL-u każde mieszkanie miało swoją wizytówkę, meblościankę. A w niej prawdziwy festiwal durnostojek, przedmiotów, które z praktycznego punktu widzenia nie miały w ogóle sensu, ale były absolutnie niezbędne. Zobaczcie. To był taki Instagram PRL-u, tylko zamiast lajków zbierał kurz. Szklane ryby i kury, plastikowe owoce, kryształy, figurki z Ćmielowa, serwetki na telewizor, kopalnia kiczu i sentymentu. Szklane ryby, obowiązkowy element dekoracyjny ustawiany na telewizorach lub w regałach, obok kryształów. Szczyt popularności osiągnęły w latach 70. Ja nie miałam ani jednej, ale teraz na pewno bym zbierała. Niektóre z nich to teraz arcydzieła kolekcjonerskiej sztuki użytkowej. Ryby te miały różne kolory i formy, a wykonywano je często w technice millefiori, polegającej na zatapianiu w bezbarwnym szkle różnokolorowych prętów, aby uzyskać barwne plamy. Najczęściej produkowane były w polskich hutach szkła. Ryby te były symbolem tamtej epoki, a dziś wracają do łask jako przedmioty kolekcjonerskie. Szklane zwierzęta w meblościankach to było takie mini zoo PRL-u. Bilet wstępu i jedno odkurzanie w tygodniu. To plus wazony to była topka w kategorii nie dotykaj, bo stłuczesz. Ale trzeba przyznać, że w PRL-u wzornictwo kwitło i tym wazonom wcale nie były potrzebne kwiaty. PRL-owski iFood. Sztuczne owoce w szklanej misie lub kryształowym koszu. Niezbędne. Plastikowy powiew zachodu. Wyglądały smakowicie i kusiły, żeby je ugryźć. Często skutecznie. Osioł na papierosy, kultowy osioł PRL-u. Znosił papierosy jak kura jajka, a wtedy prawie wszyscy palili, co było bardzo szkodliwe, nawet dla tego osła. Zobaczcie, jaki ma niezdrowy kolor od samego przechowywania papierosów. Potocznie nazywany osłem srającym papierosami. Razem z psem na wódkę tworzył rozrywkową parę PRL-u. Żeby wyskoczył papieros, trzeba było ruszyć ogonem. Żeby dobrać się do wszystkich papierosów, trzeba było ruszyć głową, jak to w życiu. Kto z was miał takiego osła? Nie wstyd się przyznać. Pies na wódkę, ulubiony pudel PRL-u. Zamieniał zwykłą butelkę wódki w wysmakowaną karawkę. Żeby się dobrać do zawartości, trzeba było ukręcić mu łeb. Cieszył wszystkich swoim widokiem i zawartością. Ja nie miałam i żałowałam. Oto Instagram PRL-u, makatki z przesłaniem. Wieszano je głównie w kuchniach, jadalniach i spiżarniach, a czasem na słomiankach lub matach. Pamiętacie je? Służyły do dekoracji i ochrony przed zabrudzeniami, były kalendarzami, a na końcu ściereczkami do wycierania, ponieważ były zrobione najczęściej z bardzo dobrego jakościowo lnu. Makatki na początku były wyszywane, a potem drukowane. Sitodrukiem lub farbami tekstylnymi. To znacznie uprościło proces. Najczęstszym motywem były gospodynie gotujące, co mąż lubi, oraz scenki rodzajowe okraszone motywacyjnymi hasłami: nie mów nikomu, co się dzieje w domu. Ciekawe, co dzisiaj byłoby na takich makatkach. Może ostrzeżenia o niebezpieczeństwach sharentingu?
Lub przepisy na wiralowe sałatki. Koniecznie trzeba też wspomnieć o serwetach na telewizor. Dbały o to babcie. Serweta była jak dzisiejszy case na telefon. Bez niej telewizor wyglądał jak nieubrany. Kryształy, najdroższe łapacze kurzu w Polsce. Zawsze w meblościance, nigdy w użyciu. No, może raz do roku. PRL-owski symbol luksusu i prestiżu. Warto też wspomnieć o tak zwanym Włocławku, ceramice z charakterystycznym wzorem. Oraz o tych dziwnych zestawach z rybami, to chyba karafka i kieliszki. U mnie w domu były takie zestawiki nie wiadomo do czego, po prostu były. Oraz serwisy kawowe, nigdy nie używane, bo szkoda używać. A na koniec wisienka na torcie, puste opakowania po zagranicznych luksusowych towarach. Piwie, alkoholu, papierosach. Tak, zbieraliśmy je. Po więcej kwiatków PRL-u wbijaj do mnie. Dziecka PRL-u, które na drugie ma durnostojka.